Cześć, witam wszystkich serdecznie w naszym kolejnym odcinku na naszym kanale Grupa Berski, gdzie w ostatnim odcinku opowiadałem Wam o tych trzech tutaj podgrzewaczach gazowych, które możemy używać do naszych altanek, na nasze tarasy, abyśmy mieli zawsze ciepło i komfortowo, bez względu na to, jaka jest temperatura na zewnątrz. Więc omówiliśmy tutaj ten podgrzewacz Etna, omówiliśmy podgrzewacz Watra i omówiliśmy podgrzewacz APO. Natomiast dzisiaj zajmiemy się uruchomieniem takiego właśnie ogrzewacza. Weźmiemy sobie ogrzewacz tutaj właśnie Etna. I tak, pierwsze co musimy zrobić, to musimy mieć butlę z gazem. Najlepiej standardową, taką kuchenną, nazwijmy to 11 kg. My już mamy ją tutaj zamontowaną, więc jest tutaj włożona, tak? Żeby nam tutaj ta osłona nie spadła, mamy ten łańcuszek. Zahaczamy sobie, o pokażę Państwu, zahaczamy sobie tutaj za ucho i już możemy sobie teraz wymieniać tutaj właśnie butlę, tak? Butlę mamy zamontowany reduktor. Pamiętajcie, dla bezpieczeństwa zawsze sprawdzamy, czy szczelnie jest połączenie wykonane, wszystko jest zakręcone tak, jak ma być. Najprościej zrobić sobie, jeśli nie mamy specjalistycznych takich sprayów do sprawdzania szczelności, robić sobie troszeczkę płynu do zmywania z wodą, żeby nam takie burzynki się zrobiły i tym sobie obsmarowujemy każde nasze połączenie. Jak widzimy, że nie wytwarza się nowe baloniki, nowe burzynki, no to wtedy wiemy, że te połączenia wszystkie są szczelne. Odkręcamy naszą butlę, opuszczamy tutaj osłonę w dół. Jak już osłonę mamy opuszczoną, pierwsze co przy pierwszym uruchomieniu musimy odpowietrzyć sobie, czyli przełączyć z pozycji off na pozycję 2 pilot i wtedy przytrzymujemy ten przycisk. Ja już to zrobiłem, dlatego nie będę drugi raz robił. Przełączamy na dwójeczkę, wciskamy i przez około 1,5 minuty trzymamy, aby odpowietrzyć cały układ. Po tych 1,5 minutach z powrotem wracamy na pozycję off. Odczekujemy minutę, dwie, żeby no ten gaz, który tutaj odpowietrzaliśmy, nam się zrobiło mniejsze stężenie, żebyśmy no, coś tutaj nie narozrabiali.
I po tej minucie odpalamy. W jaki sposób? Odpalamy przekręcając, poczujemy opór, czyli będzie nam towarzyszył taki dźwięk, takie pstryknięcie. Powinniśmy zobaczyć płomień tutaj na naszym palenisku. I tak, robimy. Uruchomiło się, tak. I teraz musimy trzymać na tej dwójeczce przez około minutę, aby nam się nagrzało tutaj to nasze palenisko. Chwilę trzymamy, widać płomień, taki malutki jest na razie, to musi nam się nagrzać wszystko. Jak już nam się nagrzeje, już widać, utrzymuje się płomień, przełączamy sobie teraz. Zaczynamy od małego płomienia. Low. Na naszym tutaj pokrętle mamy napis low, czyli mały, niski płomień na razie jest. Jeśli chcemy zwiększyć, podkręcamy sobie, musimy wcisnąć i podkręcamy na maksa. I tak uruchamiamy właśnie taki podgrzewacz, tak? Już odczuwamy od razu tutaj ciepło, ono nam tutaj wychodzi, odbija się od tej tacy i wraca nam do dołu, czyli odczuwamy, siedząc sobie tutaj wygodnie obok tego podgrzewacza, czujemy ciepło, które daje właśnie ten podgrzewacz. Jeśli nam by było za ciepło, wiadomo, możemy sobie przekręcić, tak, zmniejszyć płomień. Nie musi to być minimum, możemy sobie tak po środku ustawić, tak, lub jak chcemy tylko obserwować ogień i nie czuć tak wyraźnej zmiany ciepła, no to ustawiamy sobie na minimum. I teraz w jaki sposób go wygasić na przykład? Wygaszamy go w bardzo prosty sposób, przełączamy tutaj na dwójeczkę, na pilota. Zostaje nam tylko taki malutki płomyk i jeszcze raz wciskamy, wyłączamy na off, wyłączamy nasze całe urządzenie. I pamiętajcie, jak już nie używamy takiego urządzenia, podnosimy obudowę, zakręcamy również nasz zawór na butli dla bezpieczeństwa, żeby nic się nie wydarzyło, nawet gdyby dzieci jak przyszły nasze, czy tam zaproszonych gości, nikt nic nie uruchomi tego bez waszej wtedy zgody, jeśli mamy tą butlę zakręconą. Także o tym musimy pamiętać. To, co wykonywaliśmy przy tym ogrzewaczu, identyczną sytuację mamy również przy Watrze i identyczną sytuację mamy przy APO ogrzewaczu, tak? Z tym, że te ogrzewacze mają jeszcze dekorację, którą możemy sobie rozsypać i wtedy już nie widać nam tego palnika. Państwu pokażę. Jest taki kamień, który jest żaroodporny i rozsypujemy go na naszym palenisku. Dzięki temu bardzo ładnie to wygląda, jakby z kamieni wydobywał się ogień. Więc to dostajemy przy kominku Watra lub przy kominku APO już w zestawie.
Przy ogrzewaczu Etna nie ma czegoś takiego, ponieważ no, mamy tutaj tubę szklaną bardzo wysoką, nie mamy nawet możliwości, jak tego wsypać do naszego paleniska. Natomiast tutaj jak najbardziej ściągamy tą górę, zasypujemy i wtedy bardzo ładnie to wszystko wygląda. Omówiliśmy rozpalanie takiego ogrzewacza. Naprawdę bardzo ciekawe urządzenie za rozsądne pieniądze. Oczywiście wiadomo, musimy również zachowywać szczególną ostrożność, jeśli chodzi o nasze dzieci, aby no nie podchodziły, gdyż jest to urządzenie, które daje ciepło, czyli nagrzewa się, więc musimy z tym uważać. Natomiast jeśli mamy zaplanowaną jakąś imprezę wieczorem, kiedy już jest chłodniej, jak najbardziej jedno z tych trzech urządzeń sprawdzi się w Waszym domu, w Waszym otoczeniu. Także zachęcam do skorzystania z oferty i zapraszam do odwiedzenia naszej strony www.berski.pl.